Wygląda na to, że Raków Częstochowa dokona zaskakującego transferu. Według tureckich mediów Patryk Makuch jest bardzo blisko transferu do Rizesporu. Rizespor intensywnie pracuje nad wzmocnieniem swojej drużyny w zimowym oknie transferowym. Jak donosi turecki Fanatik, klub skupił się na pozyskaniu nowego stopera i napastnika. Wśród potencjalnych wzmocnień znalazł się Patryk Makuch z Rakowa Częstochowa, który trafił pod Jasną Górę półtora roku temu z Cracovii za 1 000 000 euro. Makuch jest obserwowany przez Rizespor od dłuższego czasu. Jego szybkość, siła fizyczna i umiejętności ofensywne przyciągnęły uwagę tureckiego klubu. Oczekuje się, że Polak wniesie znaczący wkład w ofensywę zespołu. W rundzie jesiennej Makuch strzelił jednego gola w 13 meczach Rakowa, a ostatnio leczył kontuzję stawu skokowego. Według informacji wspomnianego źródła kluby osiągnęły już porozumienie w sprawie transferu definitywnego. Makuch ma wkrótce przybyć do Turcji, by przejść niezbędne badania medyczne. Rizespor liczy, że nowy zawodnik pomoże drużynie w osiągnięciu lepszych wyników w drugiej połowie sezonu. Rizespor, dążąc do zwiększenia swojej siły ataku, ma nadzieję na bardziej konkurencyjną pozycję w lidze. Transfer Makucha jest częścią strategii klubu na poprawę wyników i wzmocnienie składu przed nadchodzącymi wyzwaniami. Obecnie Rizespor zajmuje 12. miejsce w tabeli tureckiej ekstraklasy. Transfer Makucha to być może szczęście w nieszczęściu Rakowa. Nie brakuje opinii, że napastnik nie prezentuje wystarczająco wysokich umiejętności, aby stać się podstawowym snajperem w Częstochowie czy to w Ekstraklasie. Walcząc o Mistrzostwo Polski, a następnie w europejskich pucharach Raków zdecydowanie potrzebuje topowego snajpera. Chciałoby się, aby pieniądze uzyskane ze sprzedaży Makucha pozwolą ściągnąć do Rakowa dziewiątkę z prawdziwego zdarzenia. Na radarze ekipy Marka Papszuna znajduje się Angel Rodado z Wisły Kraków oraz Leonardo Rocha z Radomiaka Radom.